Drogi Raczku, wylosowałam dla Ciebie kartę przed pełnią wtorkową Księżyca i ta karta Wysokiej Kapłanki bardzo kontrastuje z tą ciepłą świecą, która pali się teraz w tle. Jej szata jest taka chłodna. Niektórzy mówią, że to jest karta impotencji, więc może tak być, że niektóre raczki mają nierównowagę seksualną w związku i to wtedy byłoby bardzo przykro. Może też oznaczać wejście na wyższy, taki bardziej duchowy poziom w relacji. No i teraz, drogi raku, czy droga, yy, odpowiedzi poszukaj w sobie, a nie w świecie zewnętrznym. Być może to jest Twój klucz do szczęścia, przejście na jakiś wyższy poziom w relacji. No ale czy na pewno? Czy świat zmysłów też nie jest ważny w naszym życiu? Myślę, że jest bardzo ważny. Więc wycisz się i zastanów się na spokojnie. Dobrej pełni, drogi raczku, droga. Wszystkiego dobrego i nie tylko.